Cześć ludzie kochane. Dzisiaj zagadka taka z yy, budowy silnika w zasadzie. Takie powiem, że będzie pytanie podchwytliwe. Słuchajcie. Jeżeli samochód jedzie z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, które koło zębate się nie kręci? Tylko nie chodzi mi o koło zębate w drzwiach do opuszczania szyby, e, tylko z budowy samochodu, tak mniej więcej od chłodnicy do tylnego mostu. E, przy prędkości osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Które koło zębate się nie kręci? Wy pomyślcie, ewentualnie spytajcie mechaników, a ja muszę teraz na chwilę wyjść. Później przeczytam komentarze. Trzymcie się, to na razie. Cześć.